W naszych paschalnych spotkaniach jesteśmy już po drugiej stronie Paschy i przyglądamy się Chrystusowi, który obwieszcza przez aniołów prawdę o zmartwychwstaniu. Posłuchajcie. Po upływie szabatu, o świcie, pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto powstało wielkie trzęsienie ziemi. Albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i stali się jakby umarli. Anioł zaś przemówił do niewiast: Wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak powiedział. Chodźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. A idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom: Powstał z martwych i oto udaje się przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie. Oto, co wam powiedziałem. Pośpiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi i rzekł: Witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Kobiety, o których mowa w tym fragmencie, który przed chwilą słyszeliśmy, to kobiety galilejskie, pochodzące właśnie z tamtego regionu, o których wiemy to, że towarzyszyły Jezusowi podczas Jego działalności. Słuchały Jego nauk, użyczały Mu ze swojego mienia, spędzały z Nim czas, były blisko, były zaprzyjaźnione. Również to one obserwowały Jego drogę krzyżową, mękę. Niektóre z nich stały pod krzyżem. Były w procesie, w procesji, <laughs> trzeba by powiedzieć, pogrzebowej, odprowadzając Jego ciało, obserwowały bardzo bacznie, gdzie został złożony do grobu, przygotowały wonności, żeby w godny sposób go pochować. I właśnie w tym celu, niosąc olejki, Przyszły zaraz po szabacie, już wtedy, kiedy mogły to zrobić, żeby zrobić to, co należało, żeby oddać mu już ostatnią cześć jego ciału, zmarłemu ciału. I właśnie to one stają się pierwszymi świadkami zmartwychwstania, ponieważ to one widzą, co się tam dzieje przy tym grobie. Anioł, który odsuwa kamień i który jaśnieje wielkim światłem i jest powodem przerażenia strażników, także wyglądali jak umarli. On odsunął ten kamień nie po to, żeby Jezus mógł z grobu wyjść. To nie był moment, kiedy Chrystus zmartwychwstał. Zadaniem anioła było odsunąć kamień, żeby kobiety mogły się przekonać, że Jezusa już tam nie ma. Anioł przekazywał dobrą nowinę. Nie ma go tu. Chrystus zmartwychwstał. Kobiety przyszły do grobu jak poszukujące swojego ukochanego. Można tutaj znaleźć odniesienia do pieśni nad pieśniami, w której czytamy tak. Nocą szukałam umiłowanego mej duszy. Szukałam go, lecz nie znalazłam. Wstanę, po mieście chodzić będę wśród ulic i placów. Szukać będę ukochanego mej duszy. Szukałam go, lecz nie znalazłam. Spotkali mnie strażnicy, którzy obchodzą miasto. Czyście widzieli miłego duszy mej? Kobiety, które już mają tę pewność, że przecież wiedzą, gdzie Jezusa zostawiły, że tam go odnajdą, widzą pusty grób. Ale to anioł przekazuje im wiadomość, nie ma go tu. Mogłyby zapytać wtedy, tak jak Maryja przy zwiastowaniu, jak to poznamy, że on rzeczywiście zmartwychwstał? Anioł przekazuje im misję, mają iść i ogłosić uczniom, że Jezus zmartwychwstał. Robią to rzeczywiście z radością, z drżeniem, tak jak Maryja, która poszła do Elżbiety, niosąc Jezusa w swoim łonie. One też przekazują dobrą nowinę i po drodze spotykają samego Jezusa, który wita się z nimi, jest dla nich bardzo życzliwy. Właściwie można usłyszeć ton jego głosu, który z radością wita swoje przyjaciółki. Kilka razy powtarza się w tym fragmencie, że mają spotkać się powtórnie w Galilei.
To miejsce dla uczniów oznaczało powrót do ich rodzinnych stron, w miejsce pierwszego powołania, pierwszego spotkania się z Jezusem. A dla nas czym jest Galilea? Co może ona oznaczać? Papież Franciszek tak pięknie mówi o Galilei. Pójść do Galilei oznacza coś pięknego. Oznacza dla nas odkrycie na nowo naszego chrztu jako żywego źródła, zaczerpnięcie nowej energii u korzeni naszej wiary i naszego doświadczenia chrześcijańskiego. Powrót do Galilei oznacza przede wszystkim powrót tam, do tego palącego punktu, w którym Boża łaska dotknęła mnie na początku drogi. To od tej iskry mogę rozpalić ogień na dzisiaj, na każdy dzień i nieść ciepło i światło moim braciom i siostrom. Od tej iskry rozpala się pokorna radość, taka radość, która nie uwłacza cierpieniu i rozpaczy, radość dobra i łagodna. Co dla mnie dzisiaj znaczy powrócić do Galilei? Co czuję, kiedy o tym słucham? Co jest tym palącym punktem w mojej historii, kiedy na żywo doświadczałam Boga, kiedy usłyszałam dobrą nowinę i mogłam być pewna jej spełnienia się w moim życiu? I jeszcze pytanie, czy spotkałam już takiego anioła, który ogłosił mi dobrą nowinę? Czy zdarzyło mi się, że ktoś rzeczywiście w momencie, kiedy byłam wątpiąca, było mi trudno w życiu, stanął przede mną i z taką mocą wypowiedział jakieś słowa, które dodały mi otuchy? A może zdarzyło się mnie być takim aniołem? Może właśnie takim aniołem mogę być dla innych?